Raz, dwa, trzy. Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Tomasz Partes i przyszedłem tutaj podzielić się z Wami słowem. Słowem, które daje życie, o ile ktoś pójdzie za nim w stu procentach. O czym Wam chcę mówić? Dokładnie o Jezusie Chrystusie i o tym, co dla nas wszystkich zrobił On dwa tysiące lat temu, gdy przyszedł na tą ziemię. Wiesz, po coś ten Jezus przyszedł. On nie przyszedł po to, żeby robić święconkę co roku, albo żeby naradzał się w żłobie co roku, jako mały dzieciulek laleczka. Ale On przyszedł na tą ziemię po to, aby pokazać, jak można żyć, jak można w świętym duchu się poruszać na tej ziemi i zwyciężać. Wiesz, bo w ogóle możesz mieć dobre życie, nie wiem, czy kiedyś o tym słyszałeś. Możesz mieć dobre życie tutaj na ziemi, ale jeszcze jest coś więcej. Jest zbawienie. Jest takie słowo jak sozo. Ono w Grece tak się odmienia, sozo, soteria. Ono oznacza całkowity dobrobyt duchowy, dobrobyt dla duszy i dobrobyt dla ciała. Rozumiesz? Możesz mieć bardzo dobre życie tutaj na ziemi, jak i również być pewnym zbawienia. Kochani, pewnym zbawienia można być jeszcze dzisiaj i nie trzeba robić dobrych uczynków, nie trzeba się starać. Nie wyłączę. Nie wyłączę. Możesz wezwać policję, wszystko jest zgłoszone. Bo każdy, kochani, człowiek potrzebuje się spotkać serce do serca z Bogiem. Bez różnicy na to, czy jesteś katolikiem, czy jesteś prawosławnym, a nawet ateistą. Nie ma różnicy. Jeśli serce do serca nie przyjdziesz do Jezusa Chrystusa, to lipa będzie z tobą. Nie będziesz zbawiony, a będziesz potępiony. Bo wieczność, kochani, każdy z nas ma zagwarantowaną, ale to dzisiaj od ciebie zależy, gdzie ją spędzisz. Jeśli chcesz, sprawdź mnie. Zachęcam cię do ciebie. Zachęcam ciebie, żebyś zbadał temat. Czy ja kłamię, czy ja w ogóle z jakiejś może sekty jestem, organizacji, może mi ktoś płaci. Zobacz sobie. Ja aktualnie mam siedemnaście lat, nikt mi za to nie płaci. Zobacz, co masz w Biblii napisane. Zapewne gdzieś leży i się kurzy. Zobacz, że zbawienie jest za darmo z łaski przez wiarę. Nie z uczynków, żeby się ktoś nie chlubił. Rozumiesz? Dla Boga wszystkie twoje uczynki są jak brudna szmata. Masz to w księdze Izajasza napisane. Zobacz, czy nie kłamie.
Nic dla Boga dobrego nie zrobisz, ani nic złego. Rozumiesz? Bo Bóg zaspokoił się już w Jezusie Chrystusie. To jest zaspokojony Bóg. Ty już nic nie musisz robić, nie musisz palemek święcić co roku, nie musisz chodzić do kościoła, nie musisz chodzić na pasterki. Tylko uwierz. Bo jest napisane, że kto ustami swymi wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem i w sercu swoim uwierzy, że Bóg go wskrzesił z martwych, ten zbawiony będzie. I to jest obietnica Boża. To nie jest obietnica moja, to jest obietnica Boża. Sprawdź sobie, czy nie kłamie. Zobacz sobie w tej Biblii, w tym Nowym Testamencie. Bo ja, kochani, myślałem kiedyś, że sobie zasłużę, że tym, że będę chodził zawsze do spowiedzi, gdy będę miał ciężki tak zwany grzech, to sobie zaskarbię niebo u Boga. Tym, że co tydzień będę, będę na mszy i będę przyjmował Eucharystię, to sobie jakoś zasłużę. Ja tak myślałem, wiecie dlaczego? Bo zostałem wychowany w tym systemie religijnym, religii rzymskokatolickiej, która nie ma nic wspólnego z prawdziwym Bogiem, z Jezusem Chrystusem. Dopiero powiedział mi tą prawdę człowiek, który w ogóle nie jest związany z religią. On mi powiedział, zobacz, masz tą Biblię, masz ten Nowy Testament, czytasz, a nie widzisz. Przecież jest jasno napisane, że każdy człowiek potrzebuje się narodzić na nowo. Ja mówię, co ty tam wiesz? Do kościoła nie chodzisz? Znaczy raczej tak sobie myślę, bo nie byłem na tyle odważny, żeby wtedy do niego tak powiedzieć. Co ty wiesz, skoro nie uczęszczasz co tydzień do kościoła? A on mi pokazał, w ogóle zobaczyłem w jego życiu cuda, że się dzieją. On uzdrawia chorych, on wypędza demony. Ja mówię, o co chodzi? On musi być w prawdzie, a ja gdzieś muszę błądzić. I zobaczyłem wtedy, że Jezus Chrystus powiedział tak. Kto uwierzy, ten będzie uzdrawiać chorych i wypędzać demony. A ja w swojej głowie myślałem, że tylko ci, którzy są specjalnie wyświęceni przez Kościół katolicki, tak zwani egzorcyści, tylko ci mogą wypędzać demony. A ja się tak naprawdę ich bałem wcześniej. Ale nie taka jest prawda, nie taka jest Biblia, bo Bóg mówi, że ten, kto uwierzy, ten będzie uzdrawiać chorych i wypędzać demony. Ten, kto uwierzy, każdy wierzący, niespecjalnie wykwalifikowany.
Kochani, więc jeśli ktoś zmaga się z jakąkolwiek chorobą, przyjdź tutaj, na to miejsce, położę na ciebie ręce. W imieniu Jezusa nakażę, aby ta choroba odeszła i odejdziesz stąd uzdrowiony bądź uzdrowiona. Za darmo. Za darmo się tym dzielę, bo za darmo dostałem. Nie pobieram za to żadnych opłat. Dlaczego? Bo Jezus Chrystus już za to zapłacił. To nie są wróżki, to nie są taroty, za które trzeba zapłacić. To nie jest wróżenie. To jest realna moc żywego Boga. To jest żywy Bóg. Nie taki, który jest przybity do krzyża, ale żywy, zmartwychwstały Jezus Chrystus. Pytanie jest, czy chcesz się z Nim osobiście dzisiaj spotkać? Bo każdy z was, jak to słyszycie, może dzisiaj doświadczyć realnie Boga. Ale czy chcesz? Bo to jest na twoją decyzję. To jest na twoje tak, że przyjdziesz do Jezusa i powiesz: Jezus, ja chcę Ciebie doświadczyć. Ja chcę i potrzebuję Ciebie w moim życiu. Jeśli tak do Niego przyjdziesz, jeśli wyznasz to, że jesteś grzesznikiem i nie mów, że nie jesteś, nie mów, że jesteś dobry, bo bez różnicy na to, jakie tam dobra uczyniłeś wcześniej, bądź uczyniłaś, wiesz, że choćbyś raz zgrzeszył. A w Biblii jest jasno napisane, że karą za grzech jeden jest śmierć. Więc każdy z nas powinien ponieść śmierć, ale Jezus Chrystus już zapłacił. A ty, człowieku, który to słyszysz, potrzebujesz to tylko przyjąć. Za darmo. Ja tu jeszcze, kochani, przez chwilę będę. Jeśli ktoś chce porozmawiać, jeśli ktoś chce pojednać się z Bogiem, to zapraszam. Ale jeśli nie masz na tyle odwagi, żeby wyjść przed cały blok, a raczej kilka tych bloków i pokazać się, że oddajesz swoje życie Jezusowi sąsiadom, to możesz to zrobić właśnie teraz, gdy spożywasz ten posiłek i właśnie teraz, gdy siedzisz w swoim domu. Tu chodzi o postawę twojego serca, a nie formułki. Bo nie potrzebujesz żadnego człowieka, aby przyjść do Jezusa Chrystusa. Ale potrzebujesz decyzji własnego serca, że powiesz: tak Jezus, ja chcę, żebyś to Ty rządził w moim życiu. Bo On potrzebuje się stać Twoim Panem. Czyli co to znaczy? Pan panuje. Musisz porzucić wszystkie swoje poglądy, a zechcieć przyjąć poglądy Jezusa Chrystusa. I uwierzysz w to, że On został zbity, umęczony i zmarł za twoje grzechy, a następnie zmartwychwstał. I to wystarczy.
I to jest nowonarodzenie. To jest oddanie swojego życia Jezusowi. Jeśli ktoś z was, kochani, chce być zbawionym, jeśli ktoś chce z was, ktokolwiek, w ogóle być pewnym nieba po śmierci, to nie ma innej drogi oprócz Jezusa Chrystusa. Chyba że nie chcesz, to nie ma tematu. Możesz sobie umierać, możesz chorować. Finito. Kochani, mądrych decyzji wam życzę. Decydujcie mądrze, wybierajcie życie, aby żyć. Amen.